Cześć! Chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować program ScriptJPG, który służy do optymalizacji zdjęć. Został on spolszczony przez ekipę nowinek.pl i również chciałbym zaprosić Was na tą stronę www.nowinek.pl do czytania naszych artykułów, czy też recenzji oraz sposób oglądania poradników. Dobra, przejdźmy do sedna sprawy. Gdy już pobraliśmy plik z naszym programem z strony nowinek.pl, klikamy na nim prawym przyciskiem myszy i wypakuj tutaj. Naszym oczom ukazuje się folder, który uruchamiamy lewym przyciskiem myszy. Następnie do owego folderu kopiujemy zdjęcie, które chcemy zoptymalizować, bądź też zdjęcia. Wklejamy i teraz, trzymając lewym przyciskiem myszy, przeciągamy go na program. Może to być też wiele zdjęć. Puszczamy. Uruchamia się program, w którym mamy do wyboru 9 opcji. My skorzystamy z opcji bezstratnie, ponieważ bez utraty jakości optymalizuje ona wagę pliku. Więc dlatego wpisujemy jedynkę i klikamy Enter. Teraz program oblicza, a następnie optymalizuje zdjęcie. Szczególnie przydatny jest, gdy chcemy wrzucić jakieś zdjęcia na stronę internetową, bądź też mamy dużo ich po prostu na dysku i zależy nam na tych optymalizacji zdjęć, żeby mniej ważyły. Dobra, program skończył swoje działanie. Teraz porównamy wagę pliku po i przed optymalizacją. Klikamy prawym, właściwości. Teraz po optymalizacji waży 4 mega. Natomiast przed optymalizacją ważył ponad 4,5 mega. Dlaczego więc warto? Pół mega na jednym zdjęciu. Wydaje mi się, że to jest dużo. Serdecznie chciałbym Was jeszcze raz zaprosić na stronę www.nowinek.pl. Pozdrawiam, Patryks. Zapraszam jeszcze raz.